Siemanko, bracia, siostry. Maszynę mam do zaoferowania. Model Golf TDI oczywiście. Czwóreczka. Powiedziałbym, że w perfekcyjnym stanie. To oczywiście trochę trzeba poczyścić. Zaraz wam powiem, jaki jest bonus do tego samochodu. Bonus jest dość duży. Opony jeszcze dadzą radę. Prawie nówki. Tu gdzieś ruda żre, ale to jest nieważne. Gdzie to jest, to było? Ruda albo ten, albo już się te muchy zalęgły. Czekaj no. <laughs> No największa atrakcja jest w środku tego autka. Model 2022. Tak mówiłem, TDI Turbo. Powiedziałem czy nie mówiłem? I teraz uwaga, w standardzie. Kurwa, zamknięte? Czekaj no. Pozamykane, żeby wiesz, żeby nikt nie zarąbał, nie? Bo to maszyna jest nietuzinkowa, bym powiedział. W standardzie oferujemy... Kurwa. O, skrzypiące drzwi i trochę grzyba w środku. Także poszukiwacze tutaj grzybków w lesie zapraszam tu. To wszystko dostajecie w pakiecie za 2 koła funa. Także pisać, komentować. Odpowiadamy na wszelkie pytania. Silnik na chodzie. Teraz nie będę odpalał, bo mi się nie chce. Ale naprawdę jest dzida, nie? Przyspieszenie do setki chyba 14 sekund, choć nie jestem pewien, mogłem się pomylić o jedną setkę. No spoko, nie? O, drzwi się otwierają, o proszę. Nie, no gitara. Grzyba pod dostatkiem u nas, także. Tutaj jak ktoś chce, może kwiatki już sobie pierdyknąć, niech sobie rosną, także. No tak. Także pozdrawiam, do usłyszenia.